Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu, na konferencji. Dziś jest bardzo ważny dzień, myślę, że dla wszystkich kandydatów na urząd prezydenta RP. Dzisiaj jest ostatni dzień składania podpisów. W dzisiejszym dniu również sztab wyborczy Jarosława Kaczyńskiego złoży komplet podpisów do Państwowej Komisji Wyborczej. Zapraszam do zabrania głosu kandydata na funkcję prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję. Proszę Państwa, ja chciałem podziękować, serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy zbierali podpisy, tym wszystkim, którzy się podpisali, tym wszystkim, którzy wykazali poparcie, życzliwość. Jestem przekonany, że coś nas łączy, że łączy nas przekonanie, że Polska ma prawo do marzeń o tym, że będzie silna, licząca się w świecie, że będzie sprawiedliwa, że będzie dumna. I sądzę, że właśnie z tego to poparcie i ta życzliwość wynika. Chciałem serdecznie podziękować. Joanno, dziękuję, serdecznie dziękuję.
Szefowa kampanii Joanna Kluzik-Rostkowska.
Proszę Państwa, udało nam się zebrać 1 650 000 podpisów. Chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy w całej Polsce bardzo rzetelnie, z dużym zaangażowaniem te podpisy zbierali. Chciałam bardzo podziękować wszystkim tym 1 650 000 Polaków, wszystkim tym, którzy podpisy pod listami złożyli. Te wielkie emocje, które towarzyszyły zbieraniu tych podpisów, są dla mnie najlepszym dowodem, że zwycięstwo Jarosława Kaczyńskiego w wyborach na urząd prezydenta RP jest w zasięgu ręki. Proszę Państwa, głęboko wierzę i wiem, że zwyciężymy. Dziękuję.
Proszę pana, przez cały tydzień zbieraliśmy dla pana podpisy. Wierzę, że pan wygra.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. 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 Same panie, nie jestem w stanie sięgnąć do wszystkich. Dziękuję, serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękujemy.
Ja chciałem też poinformować, że te pudełka są tylko fragmentem, niewielkim fragmentem tych podpisów, które dzisiaj zostaną złożone w Państwowej Komisji Wyborczej. Tak jak przed chwilą powiedziała Joanna Kluzik-Rostkowska, już w tej chwili jest 1 650 000, ale cały czas te głosy, te podpisy napływają z całego kraju. Też wiem, że są wątpliwości, czy tu na pewno są jakiekolwiek podpisy. To ja obiecuję, że tak jest, więc pokażę to, żeby nie było wątpliwości. To nie jest tylko scenografia, to są konkretne podpisy złożone przez konkretnych ludzi. Także gdyby ktoś miał wątpliwości, to potem zapraszamy, można zajrzeć do tych pudeł, we wszystkich są podpisy. Jeśli Państwo życzą sobie jakiekolwiek pytania odnośnie samej kampanii i prac sztabu, jestem do Państwa dyspozycji. Jeśli nie, to zakończymy konferencję. Jeśli nie, bardzo Państwu serdecznie dziękuję. Za chwilę przedstawiciele sztabu wyborczego, tych, którzy zbierali, udadzą się do Państwowej Komisji Wyborczej, aby złożyć podpisy i ostatecznie potwierdzić rejestrację Jarosława Kaczyńskiego jako kandydata na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo.